Oko za oko, krew za krew, poprzeczka wysoko, walczysz jak lew. To jest twój żywioł, natury zew, mocne ogniwo, zwierzęcy gniew. Oko za oko, krew za krew, poprzeczka wysoko, walczysz jak lew. To jest twój żywioł, natury zew, mocne ogniwo, zwierzęcy gniew.
Życie raczej nigdy nie głaskało mnie po głowie. Za to nauczyło polegać na sobie. Zawsze idę w ogień, nie stawaj na drodze. Swoich ludzi kocham i się nie układam z wrogiem. Nie jedna blizna zdrajcy ranią jak nóż. Rodzina jak talizman, anioł stróż. W zadymę, zawsze w gotowości na to. W moim teamie każdy z krwi i kości gladiator. To już nie ulica, pieprzone koloseum. Brzytwy się nie chwytam nigdy na drodze do celu dziś. Krew za krew, zaciśnięta pięść. Z dumą nawet kiedy ocieramy się o śmierć. Nikt tu nie zapłacze, nie powie, że boli. Specyfika charakterów twardych jak monolit. Nauczony z podwórka, pewny siebie zawsze. Nie ma próby generalnej w życiowym teatrze.
Oko za oko, krew za krew, poprzeczka wysoko, walczysz jak lew. To jest twój żywioł, natury zew, mocne ogniwo, zwierzęcy gniew. Oko za oko, krew za krew, poprzeczka wysoko, walczysz jak lew. To jest twój żywioł, natury zew, mocne ogniwo, zwierzęcy gniew.
Brakuje ci tchu, nie wiesz co masz zrobić. Te wersy mają postawić cię na nogi. Zapłoną pochodnie i zawisną flagi. Grunt to walczyć godnie, tak żeby nie dać się zabić. Droga wojownika, dusza, husarz, ruszasz. Hymn zwycięstwa gra ci w uszach. W oczach lew, sypią się iskry, wypłacasz mu cepa, jeb. Taki lew wchodzi jak pieprzony klonazepam na łeb. Godle orzeł w koronie, biało-czerwone serce. W sercu ogień płonie, w oktagonie fair play. Gdy sił nie starczy, już i jest ci ciężko. Dopóki walczysz, to jesteś zwycięzcą. Samcy alfa gotowi zawsze do boju, z szacunkiem i poważaniem ludziom naszego pokroju. Całe życie pod górę, ale nigdy na dnie. Król zostanie królem, korona z głowy nie spadnie. B, Tyberian Team, Tyberiusz Kowalczyk, Artur Gwóźdź, Bartek Batra.
Bezczel.
Oko za oko, krew za krew, poprzeczka wysoko, walczysz jak lew. To jest twój żywioł, natury zew. Mocne ogniwo, zwierzęcy gniew. Oko za oko, krew za krew, poprzeczka wysoko, walczysz jak lew. To jest twój żywioł, natury zew. Mocne ogniwo, zwierzęcy gniew.
Kłamcy, kłamcy, farbowane lisy przebierańcy, zdrajcy, zdrajcy, pseudo przyjaciele samozwańcy.